Witam na kanale Hobby Room kropka p l. Lego postanowiło kolejny raz sięgnąć po jakiś tytuł growy i przerobić go na klocki. Mieliśmy Mario, mieliśmy Sonika, dostaliśmy żyrafę z Horizon Dawn, a teraz y, kolejna próba współpracy, no jak poprzednie są udane, z Nintendo za pomocą zestawu z, na podstawie gry Animal Crossing. Y, w moje rączki wpadł y, najmniejszy, nazwijmy to zestaw, czyli polybag e, o numerze trzy zero sześć sześć dwa. E, Zawiera on tylko dwadzieścia dziewięć elementów i jego tytuł to Dniowy Ogród Maple. Mm, Maple to jest nasza tutaj chyba miś. E, I mamy parę klocków, czyli choinkę z nowym konarem, no i mały ogródeczek. Lego postanowiło bardzo fajnie wejść w tę serię, wydało je chyba cztery, pięć zestawów w sumie, od małych po duże. Mamy bardzo fajne tutaj odlewy główek, ponieważ no, bohaterowie tej gry to są w większości zwierzaczki, więc dla samych odlewów główek bardzo ciekawa y, okazja wyłapania czegoś fajnego. Y, polibażek jest bardzo prościutki, zaraz się mu przyjrzymy. Y, tak pokrótce, y, sam Animal Crossing pochodzi z, jako gra z dwa tysiące pierwszego. Trafił na konsolę Nintendo. Ostatnia wersja gry to jest z dwa tysiące dwudziestego pod tytułem Animal Crossing New Horizon. Hmm. Tutaj mamy postać, która jest Maple, jest praktycznie chyba misiem. Hmm. I zaraz przyjrzymy się dokładnie naszemu zestawowi. Sam osobiście w, w grę nie grałem. Z tego co z jakiejś obserwacji widziałem, że chodzi o pojawia się na wyspie, musisz sobie tam zacząć radzić, zbierać różne przedmioty, sprzedawać, rozwijać swój domek, swój ogród, kupować sobie nowe przedmioty. Bardzo ważną i fajnym elementem tej gry jest wykorzystanie zegara, prawdziwego zegara Nintendo, więc jeśli coś ma rosnąć cztery godziny, to rośnie cztery godziny. Jeśli ma rosnąć dwa dni, to są bite dwa dni. Nie ma opcji przyspieszania, omijania tego. Jeśli gra jest wyłączona, czas dalej tyka, więc można zostawić coś na noc, żeby rano było ok. Także jest wykorzystanie, że jeśli gramy nocy, to w czasie gry jest noc, a jak gramy w dzień, to jest dzień. A teraz koniec gadania o samej grze i przyjrzyjmy się naszemu polybagowi.
Jeszcze szybki rzut na opakowanie. Mamy tutaj naszego misiaczka, całą scenkę z mm, klocków zbudowaną, logo Animal Crossing. Dla ciekawości w Japonii jest w języku japońskim, co wywołało lekką burzę, ponieważ niby Lego nie miało rozróżniać różnych krajów pod względem opakowań i zawartości. Pamiętajmy, że zestawy dla Ameryki i dla Europy już są delikatnie inne, ponieważ te dla Ameryki zawierają liczbę elementów. Co ciekawe, nie mamy tutaj informacji, że to jest na licencji Nintendo. A nie, jest. Przepraszam, wprowadzam błąd. Dobra, teraz otwieramy, zobaczymy sobie instrukcję, bo może być troszkę jakaś nietypowa i będziemy budować. Instrukcja, no jak to w polibagu złożona, ale bardzo fajnie ma stronę tytułową. Mamy co tutaj, jak złożyć naszą postać. Na podstawce od Mario jeden kwadracik. Do tego mamy zbudowaną lekką wieżę i wszystko będzie gotowe. Zróbmy to razem. No i początek, o, bardzo fajna główka, bardzo mi się podoba. Numer ma wybity, bardzo fajny nadruk, chociaż chyba są lekkie przebarwienia. Co nam jest tu potrzebne? Mamy tułów. I tutaj też można się skupić, że koszulka jest naprawdę, sweterek fajny, fajna choineczka. I mamy tutaj krótkie nóżki. Więc powiedzmy szczerze, figurka na plus. Jeśli wszystkie figurki są takiej samej jakości, to dla, chociaż dla nich warto sobie popolować na te zestawy. A teraz szybko zbudujmy sobie zestaw. Na ogół na kanale się nie przyglądamy polibagom, albo już jak są polibaszki, to masowo, ale jeśli to jest właśnie nowa seria i mamy okazję upolować ją, więc no, chciałem się podzielić swoją radością z wami, więc figureczka naprawdę jest rewelacyjna. Tutaj mamy koneweczkę, szkoda, że bez tej górnej rączki.
Mamy krótkie nóżki nieruchome, bardzo fajną główkę i naprawdę nawet, no chyba kupujący mnie torsik. Torsik z tyłu ma też nadruk. Sama scenka jest no prościutka, ale chyba ma swój urok. Powiem szczerze, bardzo fajna choinka. Ten klocek z korzeniami jako nowy odlew bardzo mi się podoba. No i mamy tutaj uchwycone to, że jednak można sobie na górę wejść. Mamy tutaj dużo klocków wykorzystanych z serii Mario. Ale no po to klocki są, żeby z nich korzystać. Ogólnie sam polybag jako na prezentację całej nowej serii dla mnie na plus, bardzo mi się podoba. Tutaj trzeba można zaznaczyć, że nasza Mepu ma dziurkę na główce, tak jak figurki z Friendsów, i dzięki temu możemy zamieścić jakąś czapeczkę, jakąś kokardkę na główce. Nadrużki bardzo spoko, konstrukcja minimalistyczna, ale fajna. Chwilowo polybagi są chyba do dorwania w dobrej cenie w netto. Nie jest to żadna reklama, ale tam mi się udało upolować ten zestaw. Jeśli chcecie zacząć yy, przygodę z tą serią i nie chcecie przepłacać, to chyba jest dobra droga. Dzięki za oglądanie, miłego budowania. Na razie!